Wczoraj mieliśmy Dzień Wszystkich Świętych i przyznam szczerze, że w moim portfelu również dosyć grobowa atmosfera w ostatnich tygodniach ma miejsce. Ale standardowo jak co miesiąc przyjrzymy się temu, co w publicznym portfelu się dzieje. Opowiem też o kilku niestandardowych ruchach, które zrobiłem, a także skupię się na tym, dlaczego takie, a nie inne ruchy poczyniłem. Ale zanim przejdziemy do podsumowania października w moim portfelu, to chciałbym przypomnieć o tym, że trwa rejestracja na XTB Investing Masterclass 2023. Jest to darmowa konferencja online, jedna z największych, jeżeli nie największa, a w tym roku będzie skupiała się przede wszystkim oczywiście na inwestowaniu, ale także na geopolityce czy AI. Będzie kilku ciekawych czy też kontrowersyjnych prelegentów. Ja zapraszam do zarejestrowania się, link znajdziesz w opisie. Więcej informacji na temat tej konferencji również jest tam dostępne. A przechodząc do podsumowania października i w zasadzie troszeczkę też tego, co będzie w przyszłych miesiącach. No bo tak, warto wspomnieć, że jesteśmy po wyborach przede wszystkim i sama władza obecna jest chyba niemal już pogodzona z tym, że władzy nie utrzyma na następną kadencję, więc opozycja stanie się tym organem rządzącym. Jak dalej będzie, tego nie wiem, natomiast to, co mogę sobie wyobrazić, to skutki, które niesie ze sobą cud na Orlenie, którego doświadczyliśmy i już przestaliśmy doświadczać, bo generalnie jesteśmy po wyborach i tak naprawdę wszystko, co dobre, szybko się kończy i również w tym przypadku się skończyło. Bardzo mocno wiąże się to z odczytem inflacji, a październikowy wskazał odczyt na poziomie 6,5%, co jest dobrym wynikiem, jeżeli patrząc historycznie na to, jak radzimy sobie z inflacją. Natomiast w mojej opinii dobrym prognostykiem jest to, że ceny na Orlenie tak gwałtownie wzrastają i tak naprawdę w przeciągu kilku tygodni mamy wzrost cen paliw o kilkadziesiąt groszy na litrze. Sumarycznie podsumuję to w taki sposób, że inflacja, której odczyt obecnie dostaliśmy za październik, czyli 6,5%, jest lekko zakłamana. Ona jest rzeczywista, natomiast to, nie chcę powiedzieć manipulacja, ale to, co działo się na Orlenie, miało na to znaczny wpływ. I obecna inflacja 6,5% niestety jest tak niska, jest dalej oczywiście wysoka, ale jest tak niska względem poprzedniego odczytu, właśnie ze względu na to, co działo się na Orlenie. I niestety, ale trzeba sobie wprost powiedzieć, że prawdopodobnie już nie będzie tak dobrze. Bo jak wszyscy mogą zauważyć, ci zmotoryzowani przede wszystkim, ceny paliw rosną. I to jest niestety problematyczne, bo to, co zostało wypracowane w ostatnich tygodniach, zostanie zniweczone przez następne tygodnie. Jeżeli tym krótkim wstępem nie popsułem jeszcze komuś humoru, to niestety, ale zbliża się koniec roku, a nowy rok to nowe podatki. A tych jak zwykle będzie całkiem sporo, a do tego kończy się tarcza antyinflacyjna, co przełoży się m.in. na ceny żywności czy energii, jeżeli nie zostanie przedłużona, a nic na to nie wskazuje. I w mojej opinii cel inflacyjny, który wynosi 2,5%, niestety, ale nie jest tak łatwy do osiągnięcia, a na pewno nie w krótkim terminie. I ta inflacja, o której sobie rozmawiamy, zostanie podwyższona przez dłuższy czas. Dlaczego o tym mówię na wstępie? Właśnie dlatego, że wprowadzam troszeczkę do odcinka i do podsumowania tego, co będzie działo się w portfelu do końca roku, a co działo się na przestrzeni ostatnich dni czy tygodni. Niektórzy mogą się pewnie domyślać, natomiast zanim do tego przejdziemy, to najpierw podsumowanie portfela amerykańskiego. I tu bardzo szybko, nie ma żadnych zakupów w tym miesiącu na przestrzeni ostatnich miesięcy, nie planuję może jakieś lekkie, natomiast nic planowanego, co miałoby znaczny wpływ na wygląd obecnego portfela. Mimo że mamy takie przeceny, to ja uważam, że te przeceny jeszcze chwilkę się utrzymają. A idąc dalej, no to pewnie interesują niektórych dywidendy, które otrzymałem i tych było całkiem sporo. Dokładnie 6 spółek wypłaciło dywidendę na kwotę netto w wysokości 54,5 dolara. I nie ma się tu co dużo rozwodzić, jest to kwota przewidziana. Dodatkowo całkiem sporo dywidend mamy w drodze, więc wygląda na to, że ta końcówka roku będzie całkiem w porządku. Natomiast już nie dzisiaj, ale pewnie na koniec tego roku, gdzieś pod koniec grudnia, podsumujemy sobie cały portfel dosyć dogłębnie, bo było też kilka podwyżek dywidend w ostatnim czasie, a ja nadmiernie tego odcinka też nie chciałbym przedłużać. Jeżeli chodzi o wynik portfela amerykańskiego, to tutaj nie jest jakoś super dobrze. Portfel wypada lepiej niż S&P 500, gorzej niż Nasdaq, natomiast w ostatnim miesiącu dosyć duże wahania zanotował, chociażby ze względu na to, że mam dużą pozycję na spółce Amcor, a w spółkach, które są powiedzmy powiązane ze spółką Amcor, dosyć dużo się dzieje i niestety te wahania są dosyć duże, zarówno na plus, jak i na minus. I widać to zdecydowanie, jeżeli spojrzymy sobie na wynik portfela na przestrzeni całego października. Ten spadł o 3,63%, kiedy Nasdaq i S&P 500 spadały mniej więcej o 2,1%. Ale w dalszym ciągu jakby nie robi mi to większej różnicy, buduję portfel długoterminowo, więc te chwilowe wyniki nie są dla mnie aż tak ważne. Zastanawiam się też nad pokazaniem Wam w końcu, jak wygląda mój cały portfel. Oczywiście nie 1 do 1, tylko chodzi o chociażby proporcje i to, jak się tego trzymam i czy są one zachowane. Natomiast zrobię to w podsumowaniu na koniec roku, bo nie jest to takie proste i oczywiste. Mimo to uważam, że bardzo dużo fajnej treści można z tego wyciągnąć i troszeczkę zobaczyć, jak ja do tego podchodzę, a można powiedzieć, że nie podchodzę do tego cały czas tak mocno sztywno i nie trzymam się tego planu tak w 100%. O tym dlaczego, jak i po co, o tym już niebawem.
Daję też dużo informacji o przesunięciu tych rzeczy do odcinka na koniec roku, z tego względu, że do tego czasu chciałbym też kilka odcinków wypuścić, które będą takim częściowym wprowadzeniem teoretycznym, nazwijmy to, do tej praktycznej części, jak to u mnie wygląda. Wszystkie screeny, które pokazuję, oczywiście pokazuję z aplikacji MyFund. Przesiadłem się na tą aplikację i bardzo ją polubiłem. Jeżeli chcesz śledzić swój portfel, to w opisie do tego filmu znajdziesz link, dzięki któremu możesz uzyskać miesiąc darmowego planu Ekspert. Możesz sobie przetestować tą aplikację i na pierwszy abonament roczny otrzymasz 20% zniżki. Do tego aplikacja jest w mojej opinii bardzo tania, jeżeli chodzi o jakieś takie abonamenty i warto naprawdę sobie pomyśleć, przetestować, a później ewentualnie wykupić tą aplikację, bo daje ona naprawdę bardzo, bardzo dużo fajnych statystyk, fajnych poglądów, mimo że nie wygląda jakoś ultra dobrze. Zanim przejdziemy na GPW, to też chciałbym Wam powiedzieć o tym, że kupiłem w ostatnim czasie jedną spółkę z Europy. Jest to NN, w Polsce pewnie znane jako Nationale Nederlanden i to jest spółka, która zajmuje się ubezpieczeniami. I to był tak naprawdę jedyny zakup, który poczyniłem w ostatnich tygodniach. I dokładnie tym wstępem zacznę informację od Giełdy Papierów Wartościowych. Tutaj żadnych transakcji również nie było, bez niespodzianek, a to chociażby dlatego, że wykorzystałem wszystkie limity na IKE czy IKZE w roku 2023 i czekam już na ogłoszenie limitów na rok 2024, które będą miały pewnie na przestrzeni 2-3 tygodni miejsce. No i od 1 stycznia będzie już można zasilać te konta na nowo z nowym limitem, które prawdopodobnie będą wyższe niż te obecne, raczej można powiedzieć, że na pewno. Jeżeli przyjrzymy się spółkom, które mam w portfelu, to bardzo fajnie performują od wyborów spółki Skarbu Państwa, czyli PZU, które fantastycznie sobie radzi, a także Orlen, który zanotował bardzo duży skok zaraz po wyborach. Zdecydowanie gorzej wypada gaming. CD Projekt od premiery Cyberpunka, która miała miejsce całkiem niedawno, oddał dosłownie wszystko, co wypracował. Obecnie mam tą pozycję na lekkim minusie. A co ciekawe, no nie ma co ukrywać, ta premiera była bardzo dobra, a na pewno dużo lepsza niż ta premiera głównego Cyberpunka, a nie dodatku. I przyznam szczerze, mam zamiar kupić tą grę i ograć ją sobie przez przerwę świąteczną, kiedy będzie taki luźniejszy czas. Ja w ogóle w gry nie gram, ale tą grę jednak mam zamiar spróbować i zobaczyć, czy moja inwestycja w CD Projekt ma rzeczywiście jakieś rację bytu i czy to, co czuję i to, co analizuję, przekłada się na takie Faktyczne odczucia graczy. Bardzo źle zachowuje się Big Cheese Studio w ostatnich tygodniach, średnio też wypada Incuvo, natomiast w Incuvo nie było żadnych negatywnych informacji. Mocno zdołowane British American Tobacco, no o Pepco już nie wspomnę, bo tutaj problemów mnoży się na potęgę. Dodatkowo też Votum cały czas jakby takie uśpione, mimo że te wyniki w dalszym ciągu są całkiem satysfakcjonujące. Wcześniej wymieniany w ostatnim odcinku Wittchen, ale także XTB, które gdzieś tam troszeczkę sobie spadło. I przyznam się szczerze, że jest to spółka, w którą zdecydowanie będę chciał jeszcze zainwestować dosyć dużą kwotę. I całkiem możliwe, że przyszłoroczne limity w części właśnie poświęcę na inwestycje w XTB, które już na ten moment prawdopodobnie będzie miało środki, które bardzo fajną dywidendę pozwalają wypłacić i nic nie zanosi się na to, żeby ten trend został zgaszony. XTB radzi sobie bardzo dobrze i nawet mimo wygórowanych takich, przynajmniej w mojej opinii, konsensusów analityków, to XTB i tak zarabia kolosalne pieniądze. Po drugiej stronie oczywiście bardzo dobrze radzą sobie deweloperzy, a szczególnie Dom Development, który pierwszy raz ogłosił zaliczkę na poczet dywidendy w wysokości chyba 5 zł i 50 groszy, jeżeli dobrze pamiętam. Cały czas mocno radzi sobie Autopartner, który obecnie już jest bliski 100% stopy zwrotu, jeżeli chodzi o mój portfel. I jest to jedna z moich ulubionych spółek, bo naprawdę dowozi, dowozi i jeszcze raz dowozi. Cały czas fajne wyniki pokazuje również Asbis. Ambra dzięki temu, że podwyższyła ceny swoich produktów, też bardzo ładnie wygląda. Obecnie jest w okolicach 30 zł, dywidenda przed nami. A na londyńskim parkiecie British American Tobacco coraz niżej, dywidenda już 10%. I gdyby nie to, że mam już dużą pozycję na tej spółce, to pewnie bym ją dokupował. Przechodząc do dywidend, to pierwsza dywidenda pod koniec września wypłacona jest z PZU i było to 2,40 na akcję, łącznie 80 prawie 9 zł, plus 125 zł z Votum. Jest to pierwsza transza dywidendy, która będzie wynosiła dokładnie 250 sumarycznie. Przypomnę, że z racji tego, że są to konta IKE i IKZE, nie potrącone zostały podatki od zysków kapitałowych, a więc dostałem pełną kwotę dywidendy w wysokości 100%. No i ostatni punkt dzisiejszego odcinka to plany i to, co robiłem do tej pory w ostatnich tygodniach, czyli moje zakupy. Ale najpierw bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie odcinków, które wrzuciłem na temat obligacji skarbowych. Uzyskały one odpowiednio 24 i 17 tysięcy wyświetleń i są to bardzo dobre wyniki jak na mój kanał. No i w pierwszym odcinku opowiadałem ogólnie od początku, krok po kroku o obligacjach skarbowych, dosłownie wszystkich. I już wtedy pod koniec września spodziewałem się, że będzie to ostatni moment na dokupienie detalicznych obligacji skarbowych indeksowanych przede wszystkim inflacją w tak atrakcyjnych cenach. Dlaczego? No dlatego, że byliśmy bezpośrednio po obniżce stóp procentowych przez Radę Polityki Pieniężnej, a przed następną obniżką tychże stóp. No i przyznam się szczerze, że ja osobiście, jak i pewnie wiele osób, spodziewało się pogorszenia tej oferty, a w październiku dostaliśmy lepszą ofertę. Jak już wiemy, dzisiaj ta oferta, mamy listopad i jest gorsza. Zostało obniżone to oprocentowanie, a więc można powiedzieć, że październik był idealnym momentem na kupno obligacji skarbowych. Jak już na wstępie odcinka powiedziałem, nie spodziewam się szybkiego dojścia do celu inflacyjnego z różnych powodów, o których, tak jak mówię, wspominałem na początku odcinka. I moim zdaniem październik był idealnym momentem, żeby właśnie obligacje kupić, bo będą miały naprawdę atrakcyjne oprocentowanie w następnych kilku latach. A do tego mają całkiem realną szansę, żeby wygrać z inflacją. Ja dzięki temu, że chciałem troszeczkę gotówki przerzucić dosłownie z gotówki do obligacji, to dokonałem dwóch zakupów obligacji skarbowych w październiku. Pierwsza na kwotę 6000 zł i były to obligacje 12-letnie ROD. I druga rzutem na taśmę na ostatnie kilkadziesiąt minut przed zamknięciem się okienka 31 października. Były to również obligacje 12-letnie ROD na kwotę 3000 zł. I to były moje zakupy, które planowałem od dłuższego czasu i czekałem na rozwój sytuacji, a ta nad wymiar dobrze w mojej opinii się rozwinęła. I nie jest to tak, że nagle przestało podobać mi się inwestowanie dywidendowe, po prostu przesuwałem część gotówkową w część obligacyjną i do tego obligacje w moim takim całościowym portfelu stanowią pewną część, około 10% środków, które chciałbym w nich trzymać. Na pewno za jakiś czas podsumuję, jak będzie wyglądała ta inwestycja, ale powiem szczerze, że najważniejsze dla mnie jest to, żeby uchronić te pieniądze przed inflacją, a przede wszystkim, żeby były one dostępne bezpośrednio, praktycznie od ręki. Druga sprawa, można by było zapytać, dlaczego nie dokonuję zakupów, skoro mamy tańszego dolara, mamy tańsze akcje, chociażby rejty czy małe spółki w Stanach Zjednoczonych. I tutaj ja powolutku akumuluję już środki na to, żeby wykorzystać jak najszybciej limity IKE i IKZE w przyszłym roku. Po prostu przygotowuję się finansowo na to, żeby te konta jak najszybciej zapełnić. Jeżeli okazje uciekną, trudno, natomiast ja spodziewam się, że tak szybko nie uciekną i będę miał okazję w dalszym ciągu tanio kupować spółki, które do portfela po prostu mi się podobają, ale niezmiennie życzę i każdemu polecam systematyczność. To jest tylko i wyłącznie moja opinia, pamiętajcie o tym, ja tak robię i nikogo do tego nie zachęcam. Natomiast nieustannie do tego, do czego będę zawsze zachęcał, to przede wszystkim akumulować aktywa i środki na to, żeby te aktywa pozyskiwać, żeby zbudować sobie po prostu zaplecze finansowe, które może w przyszłości zaowocuje tym, że będziemy mogli ogłosić swoją wolność finansową i tego życzę każdemu z Was. A jeżeli udało dotrzeć Ci się do tego momentu, to bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Zostaw koniecznie łapkę w górę i subskrypcję. Zapraszam też na forum Inwestopolis, gdzie dzielimy się analizami spółek ze Stanów Zjednoczonych, a także nie zapomnij o konferencji XTB Masterclass. Jest to na pewno miejsce, gdzie można znaleźć bardzo dużo wiedzy i ja serdecznie zachęcam. Link również znajdziesz w opisie. A ja dziękuję za dzisiejszy odcinek. Koniecznie daj znać, że obejrzałeś ten odcinek do końca, zostawiając pod spodem komentarz z ikoniczną, wielką hossą pokoleniową, czyli WHP, bo przecież wszyscy na nią czekamy. Dzięki serdeczne i do usłyszenia. Cześć!